Pani Przewodnicząca, Wysoka Komisjo, szanowni zebrani tu licznie obrońcy życia. Precz z aborcją. To stanowisko wybrzmi dziś szczególnie głośno, ponieważ obrońców życia jest tu trzy razy więcej niż zwolenników mordowania dzieci. Bo aborcjonizm odchodzi na śmietnik historii i oby jak najszybciej. Już teraz dziękuję każdemu, kto tu dzisiaj przyszedł i kto będzie zabierał głos w obronie osób, które same głosu nie mogą zabrać, a o których dzisiaj jest ta dyskusja. Szanowni Państwo posłowie komisji, nad czym się w ogóle zastanawiacie? W parlamencie doszło do skandalu. Złożono cztery projekty o masowym ludobójstwie na Polakach, a wy rozmawiacie o tych projektach jak o, jak o każdej innej ustawie. Każdemu, kto chce aborcji, powiem dzisiaj, chcesz aborcji? Abortuj się sam. My obywatele, my obywatele, obrońcy życia, informujemy Wysoką Komisję, że wdrażamy monitoring waszych działań. Wszystko, co robicie, każdy wasz, wasz ruch będzie bacznie obserwowany i będzie przekazywana informacja waszym wyborcom. I od was dzisiaj zależy, czy polskie dzieci będą bezpieczne, czy dacie posłuch resztkom i niedobitkom politycznych przegry-, przegrywów, którzy przez ostatnie lata próbowali stroszyć piórka, ale już ich nie ma. Pracujecie, szanowni państwo, w bardzo sprytny sposób w tej komisji. Robicie sprytny manewr. Pracujecie nad obaleniem wyroku Trybunału Konstytucyjnego w taki sposób, że pozgłaszano cztery projekty, które są skrajne i radykalne i na pewno odpadną, a wy będziecie argumentować, że salomonowym werdyktem cofniecie wszystko do stanu sprzed wyroku T K z dwa tysiące dwudziestego roku. Wiemy to, widzimy to, nie myślcie, że tego nie widzimy. Otóż, szanowni państwo, walka z wyrokiem T K wpisuje się dla was w paradygmat walki politycznych plemion, którą to walką my nie jesteśmy w ogóle zainteresowani. To nie jest nasza sprawa. I chcę państwu uświadomić, że ten wyrok nie był wyrokiem kilkorga sędziów, tylko realizacją postulatu miliona Polaków, którzy podpisali inicjatywę Zatrzymaj Aborcję, największą inicjatywę prolife w historii Polski, którzy to Polacy w liczbie prawie miliona spowodowali złożenie wniosku, rozpatrzenie tego wniosku, wydanie wyroku, a po trzech miesiącach publikację tego wyroku w Dzienniku Ustaw. W sumie pod projektami antyaborcyjnymi przez dziesięć lat zebraliśmy trzy i pół miliona podpisów. Miejcie świadomość, że armia prolife, armia tych wszystkich ludzi będzie przeciwko wam, jeżeli w jakikolwiek sposób poszerzycie dostęp do mordowania dzieci w Polsce. W polskich szpitalach wstrzykuje się dzieciom morderczy zastrzyk z chlorku potasu prosto do serca, żeby wywołać bolesny zawał i wielogodzinną, bardzo bolesną agonię bez żadnego znieczulenia. Matka czuje później ruchy tego dziecka, przez wiele godzin czuje, jak to dziecko umiera i rodzi później martwe ciałko. Niektóre dzieci rodzą się żywe, wtedy odkłada się je na bok i czeka się, aż się zaduszą, bo takie są procedury. Prokuratury umarzają wszystkie śledztwa.
I to jest rzeczywistość, nad którą dzisiaj pracujemy. Chcecie zamienić szpitale w rzeźnie, my na to nie pozwolimy. Trzy wnioski. O dołączenie obrońców życia na stałe do prac komisji, bo jest to pilne i ważne. Drugi wniosek o zasięgnięcie opinii trze- pięciu autorytetów z dziedziny prawa konstytucyjnego na temat niezgodności tych ustaw z konstytucją. I ostatni wniosek o przedstawienie opinii publicznej szczegółowych skutków finansowych wprowadzenia tych projektów, bo życie ludzkie jest bezcenne, ale chcemy wiedzieć, czy robicie to z oszczędności, czy też Sejm jest już tak opętany żądzą zabijania, że będziecie dopłacać do mordowania małych polskich dzieci. Dziękuję za uwagę.